Cześć, tu PSG4. Dzisiaj sobie otworzymy saszetki z Calciatori.
Calciatori 2014-2015. Jest to przesyłka od widza z Warszawy, któremu bardzo dziękujemy. W środku są naklejki i zobaczymy, jakie to są naklejeczki. Bez przedłużenia otwieram. Z tego co wiemy, naklejki zostały kupione w Palermo.
Jest jakaś fajna naklejka, w dotyku też jest fajna, to jest jakaś koszulka.
Koszulka. Wow.
O, to są fajne naklejki.
Jakiś potrójny. Super. Wow, to wszystkie takie prawie. A nie, są też pojedyncze. Fajne, fajne.
Następna saszetka.
Chyba to chyba jest trener.
Nicolo.
Cherubin. Defrel.
Jakaś drużyna.
Wow, jakie fajne, zobaczcie. Dwie drużyny, Udinese i Virtus. Fajne. I z Genui Alessandro Rossi i jeszcze jedna jest pod spodem. I znowu, patrzcie, potrójna.
Naklejka.
No, fajne. No super, jeszcze takich naklejek nie widzieliśmy. Powiem szczerze.
O, Juventus.
O, zobaczcie, i mamy Juventus. To wygląda normalnie jak metalowe. Super, fajne. Fajne, naprawdę fajne.
Biawa.
Biawa, no. I znowu potrójne.
Gonzalo Rodriguez.
Rodriguez, Fiorentiny,
Magnani.
Magnanelli i z Udinese Piris. No i ostatnia saszetka.
Jedna saszetka.
Co tutaj mamy? Już jakaś specjalna chyba, nie wiem. Nie, chyba nie. Dobra, i popatrzcie, mamy kogoś z Milanu. Bonaventura. O, i chyba dwóch trenerów. Tak.
Castori Sannino.
Nino, no fajne, fajne, dosyć ciekawe.
Marcos Alonso.
Nicola Sanson.
I
O, i z Juventusu Kingsley Coman. No fajne, fajne te naklejeczki, fajne one wyglądają. Szczególnie ta, tutaj ta z koszulką, wygląda jak taka jakaś chropowata, fajna, fajna. I jeszcze ten Juventus też wygląda jak metalowy, fajny. No bardzo dziękujemy za tą przesyłeczkę. Super, bardzo nam się podobało. To tyle, żegnam się z Wami.
PSG4, cześć.